Poszło. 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 I patrz.
1909
Rocznik założenia, nadszedł czas nowego pokolenia. Tarnovia Tarnów i nic się nie zmienia. Biało-czerwone, barwy ukochane, LKS Tarnovia Klub niepokonany. Pamiętam jak wszyscy się zbierali,
kiedyś szliśmy na jazdy i unistów wspierali. Bo wszyscy uniści to pierdolone śmiecie, myślą, że będą rządzić na tym świecie.
A to nieprawda, wy ludzie dobrze wiecie, nasza Tarnowia zapanuje na tym świecie. Dwa kluby w mieście i każdy o tym wie, że Tarnovia Tarnów zawsze razem trzyma się. Tarnowska duma, chuligani z Tarnowa i żadna kurwa z Unii Tarnów nas nie pokona. Żadni uniści, inni Gorlice, Karpaty Krosno, dzieci policyjne, bo nasza Tarnowia zawsze i wszędzie na całym świecie panować będzie.
Mówicie na nas Żydzi, ale nas nie pokonacie, bo jest nas wielu i rady nam nie dacie. Mówicie na nas Żydzi, ale nas nie pokonacie, bo jest nas wielu i rady nam nie dacie. Pozdrowienia dla
Arki i KS Krakowi przesyłają moc. Chłopaki z Tarnovii, jeden z drugim stoi i nikt się nie boi. Nie ma na co czekać, tylko za drugim gonić. Chuligani towi, wszyscy wytrzymali, wyciągamy pały i jedziemy z kurwami. Co za czasu po wymianie, tylko skutecznie kazami, nie bój się policji stary, tutaj są manary.
Bo Tarnowi chuligani, bo już są niepokonani, zawsze walczy ze zwyciężeni, bo już jest zwyciężeni.
Pamiętam jedno, akcję Mościckiego, dojebaliśmy unistę jednego, kontinent zajebany sprzedał kolesia naszego, nie odjebie się od niego, nie odjebie się od niego.
Mówicie na nas
Żydzi, ale nas nie pokonacie, bo jest nas wielu i rady nam nie dacie.
Mówicie na nas Żydzi, ale nas nie pokonacie, bo jest nas wielu i rady nam nie dacie.
U nas w Tarnowie na Banderowskiego znajduje się stadion klubu naszego, na naszym herbie duże te niebieskie, biało-czerwone, barwy ukochane.
Na naszym
stadionie serdecznie witamy. KS Krakowie, Orkiestra Zamiarwany, to nie jest żadna nowość, że kibole się leją, żadna KS-owówek na stadionie szaleją. Życzymy naszym klubom, żeby były zjednoczone razem z naszą wspólną siłą rozpierdolić tą brygadę, zawsze damy radę. Damy radę.
Pozdrowienia dla chłopaków, którzy zawsze z nami byli, którzy teraz kurde siedzą, wojnę z nami są toczyli, którzy zawsze z nami byli.
Zawsze z nami będą. Tak naprawdę nigdy od Tarnovii nie odejdą. Nigdy nie odejdą.
Nigdy nie odejdą.
Mówicie na nas Żydzi, ale nas nie pokonacie,
bo jest nas wielu i rady nam nie dacie.
Mówicie na nas
Żydzi, ale nas nie pokonacie, bo jest nas wielu i rady nam nie dacie. Tarnovia! Tarnovia! Tak się bawi, tak się bawi, Tarnovia!